Jednak po wysłuchaniu tego nagrania, gdy zdecydujesz się na współpracę i spodoba się Tobie ta działalność, pomożemy Ci już indywidualnie rozwijać tą działalność. Powiemy Ci, jak zacząć i co zrobić, byś sprawniej budował swój biznes. Teoria, jeżeli nie jest stosowana w praktyce, jest tylko teorią i nie przynosi żadnego pożytku. Wszystko dopiero nabiera sensu w praktyce. Samo tylko zapisanie się w firmie nie sprawi, że coś się wydarzy w naszej działalności. Omówimy teraz ten model płacowy firmy. Załóżmy, że Ty dziś nawiązałeś współpracę z firmą poprzez druk online na stronie firmowej jako stały klient plus. Dlaczego ten formularz stały klient plus? Bo właśnie ten status umożliwia Ci w bezpieczny sposób rozwijanie własnego biznesu. I to, co teraz przedstawię, właśnie dzięki temu statusowi możesz rozwijać. Przejdźmy do przykładowego modelu. Mamy tutaj firmę, z którą chcesz nawiązać współpracę. Żebyś mógł nawiązać współpracę, potrzebujesz kogoś, kto już współpracuje z firmą, kto udostępni Tobie numer startowy. Nazywamy taką osobę rekomendującym. Jest to osoba, która pomoże Ci w rozpoczęciu współpracy z firmą oraz udostępni Tobie numer startowy. Jeżeli uważasz, że warto z nami współpracować, to zapraszam do współpracy. Więcej szczegółów na stronie biznesowej Amserwis. Teraz każdy z nas ma takie same możliwości. Nikt tutaj nie jest ani gorszy, ani lepszy. Wszyscy mają te same warunki. Nawiązując współpracę, masz dostęp do ulubionych produktów po cenie 70%. Dotyczy to wszystkich osób na statusie stały klient plus. Rejestracja jest darmowa. Możesz się zarejestrować i sprawdzić cały biznes od środka. Rejestrując się online, otrzymasz informację krok po kroku, co dalej, jakie są koszty i co możesz kupić dla siebie. Załóżmy, że jesteś już zarejestrowany i chcesz rozpocząć działanie. W tym momencie możesz liczyć na pomoc osoby rekomendującej. Jest to ważne, ponieważ otrzymasz od razu te informacje, które w danym momencie są najistotniejsze. Jaki krok warto zrobić jako pierwszy? Proponowałbym zakupić sobie kilka potrzebnych produktów, które potrzebujesz dla siebie do domu na użytek własny.
Z racji posiadania licencji będziesz mógł robić zakupy po cenie 70%, tak jak mówiłem. Czyli masz 30% taniej niż cena detaliczna. Jest to duży plus. Dodatkowo każdy produkt ma nadaną wartość punktową. Obecnie na naszym rynku jest to 8 zł za jeden punkt. To znaczy, że produkt, który na przykład kosztuje 48 zł, ma 6 punktów. I te punkty z osobistych zakupów są dodawane do Twojego konta przez cały miesiąc. Załóżmy, że w ciągu całego miesiąca zgromadziłeś 200 punktów. To jest tylko przykład. Również do tych 200 punktów są doliczane zakupy Twoich konsumentów, którzy zrobili zakup poprzez Twoją stronę osobistą lub bezpośrednio u Ciebie. Mówimy w tej chwili tylko o Twoim biznesie osobistym i Twojej wartości punktowej 200 WP. Jako przykład. Teraz, żeby to policzyć, potrzebna będzie nam do tego tabelka procentowo-punktowa, gdzie możemy określić wartości punktowe oraz premie procentowe przypisane do wyników, jakie osiągamy indywidualnie i grupowo. Zanim rozliczymy premię, przedstawię, jak rozchodzą się pieniądze z naszych zakupów. Kupując produkty w cenie 70% mamy około 30% oszczędności. Jest to zysk bezpośredni dla każdego z nas. I jest to korzyść pierwsza. Natomiast co się dzieje z tymi 70% pieniędzy z zakupu towarów? A więc w firmie z tych 70% zostaje tylko około 30% brutto kapitału. Natomiast różnica 40% wraca z powrotem dla ludzi zaangażowanych w rozbudowę własnego biznesu. I tak, 21% to jest ta tabela procentowo-punktowa od 3 do 21%. Natomiast reszta z tych 40%, czyli 19%, wypłacana jest w formie dodatkowych stałych premii i pierwszą taką premię można uzyskać za pomoc i wsparcie każdej osoby w grupie, która osiągnie poziom 21% w tabeli procentowo-punktowej. Ta pierwsza premia wynosi 6%. W taki oto podstawowy sposób rozchodzą się pieniądze wygenerowane przez prosumentów działających w tym systemie. Przejdźmy teraz do kolejnego kroku. Kolejnym krokiem jest rozbudowa Twojego biznesu. Załóżmy, że w tym przykładzie posłużymy się modelem trzech grup, które również rozbudowały własny biznes.
gdzie każdy zrobił swoje zakupy i zgromadził na swoich kontach wartości punktowe. Teraz możesz być zakłopotany, jak to wszystko policzyć i komu wypłaci firma premię. Tym najmniej musimy się martwić. Robią to maszyny, a właściwie dziś można powiedzieć sztuczna inteligencja robi to za nas. Co ciekawe, nigdy się nie myli. Najpierw premie rozliczane są od najniższych poziomów, ale nie będziemy w tej prezentacji tego obliczać. Skupimy się na Twoich dochodach. Przyjmijmy, że rozwinąłeś biznes do 12% w tabeli procentowo-punktowej. Zdobyłeś wraz z grupą 12% i zarekomendowałeś 3 aktywne osoby, które również budują własne biznesy. I tak, grupa A osiągnęła poziom 3%, wypracowała 400 WP w tabeli procentowo-punktowej. Grupa B osiągnęła poziom 6% w tabeli procentowo-punktowej z obrotem 700 WP. I grupa C 9% w tabeli procentowo-punktowej z obrotem 1300 WP. Każdy z tych osób posiada dodatkowych klientów, którzy tylko kupują produkty dla siebie. Jednak my zajmiemy się rozliczeniem tych osób w kółkach, które budują własny biznes. Premie są wypłacane z różnicy procentowej między Twoim poziomem a daną grupą. I każdy poziom jest rozliczany w taki sam sposób, jak przedstawię na tym przykładzie. Jak spojrzysz w tabelkę, to z jednej strony jest przedział wartości punktowych, a druga strona określa poziom procentowy, na który zakwalifikowała się dana osoba, jeżeli mieści się w danym przedziale. I tak, zaczynając od najniższego poziomu tabelki, mamy przedział pierwszy od 200 punktów do 600 punktów. Jest to poziom 3%. I w taki sam sposób określane są wyższe pułapy. Wracając do obliczeń. Cała Twoja grupa zrobiła obrót 2600 WP. Przypomnę jeszcze raz, że 1 WP równa się 8 zł. Najpierw obliczmy Twoją marżę. A więc 200 WP razy 8 zł równa się 1600 wartość obrotowa. Razy 30% równa się 480 zł. Jest to zysk bezpośredni z marży. Teraz obliczmy Twoją premię z obrotów osobistych. Masz 200 WP razy 8 zł równa się 1600 wartość obrotowa.
Razy 12%, bo taki masz poziom, równa się 192 zł. To jest Twój biznes osobisty. Teraz grupa A osiągnęła poziom 400 WP, to jest 3% według tabeli. Różnica między Twoim poziomem 12% a poziomem grupy A 3% wynosi 9%, a więc Ty otrzymujesz z grupy A 9% premii. To jest 400 WP razy 8 zł równa się 3200 wartość obrotowa razy 9% to się równa 288 zł. Z grupy A Ty otrzymujesz. Teraz obliczmy różnicę z grupy B. Grupa B osiągnęła poziom 700 WP, co daje 6%. Różnica między Tobą 12% a grupą B wynosi 6%. Pomnóżmy teraz 700 WP razy 8, to się równa 5600 wartość obrotowa. Razy 6% to wynosi 336 zł. Tyle otrzymujesz z grupy B. Została jeszcze do obliczenia grupa C z wartością 1300 WP i poziomem 9%. Różnica między Tobą 12% a grupą C wynosi 3%. Pomnóżmy teraz 1300 WP razy 8 równa się 10 400 wartość obrotowa. Razy 3% daje nam to 312 zł. Czyli z grupy C otrzymujesz 312 zł. Wszystkie obliczenia każdej osoby są w taki oto sposób obliczane w firmie, zaczynając od samego dołu. Tak jak mówiłem, podsumujmy teraz Twoje dochody. Marża to 480 zł. Premia osobista to 192 zł. Z grupy A otrzymujesz 288 zł. Z grupy B otrzymujesz 336 zł. Z grupy C otrzymujesz 312 zł. Czyli miesięcznie razem jest to 1608 zł. Gdybyś tylko odkładał przez cały rok, byłoby to 19 296 zł. Czy te dodatkowe dochody coś by zmieniły w Twoim budżecie? Miałbyś je na co wydać? To jest tylko przykład z poziomu 12%. Rozwijając swój biznes w taki oto sposób, dodatkowo otrzymujesz inne premie. A to jest dopiero początek tabeli. Tabela jest do 21%, a po osiągnięciu poziomu 21% nie kończy się pułap zarabiania pieniędzy.
Od poziomu 21% są inne premie, które dają jeszcze większe dochody. Praktycznie dochody są nieograniczone. Ograniczenie jest tylko w nas. Możesz zarekomendować i rozwijać tyle grup, ile potrafisz i ile chcesz. Jednak dobrym przykładem na początek jest budować minimum 3 podstawowe grupy. Możesz wystartować swój biznes w marketingu sieciowym. Wszystko masz w swoim ręku. Jedyne, co musisz zrobić, to porozmawiać sam ze sobą i odpowiedzieć sobie na pytanie, dlaczego miałbyś zająć się tą dodatkową działalnością. Więcej szczegółowych informacji na temat tej działalności możesz uzyskać w darmowym newsletterze na Amserwis. Przejdź na stronę, wpisz swój e-mail, a my prześlemy Ci potrzebne informacje oraz link do rejestracji w firmie. Razem możemy rozwijać przedsiębiorczość. Wysłuchałeś całej prezentacji. Powiedz, co Cię jeszcze powstrzymuje? Pozdrawiam serdecznie, Ryszard Woźniak.